Siema, witam Was na naszym kanale Mali, ale Wariaty. Dzisiaj pokażę Wam, jak dodać bota, który będzie robił ankietę na naszym serwerze Discord. Dobra, najpierw tworzymy sobie o tutaj, robimy tak, kanał ogólny. I tutaj piszemy na przykład, nie wiem, ankieta. Dobra, i tu jest taka ankieta. Teraz czekajcie. Pyk. Wchodzicie sobie tutaj i piszecie Start IT. Bo tak musicie napisać Start IT, Start IT Discord Bot. Klikacie to, strona główna Start IT. Tu macie. Ładuje się. Przerwa, jak się to ładuje, to znowu nagrywam. Czekajcie. Dobra, już jesteśmy po przerwie i tutaj macie taką stronkę. I tutaj bierzecie dodaj bota. Dodaj bota, to się musi załadować, więc czekajcie. Załadowało się. Tutaj bierzecie teraz dodaj serwer. Bierzecie swój serwer. Ja biorę do filmu. Tutaj macie kontynuuj, kontynuuj, autoryzuj. Bibo, bibo. Dobra, jestem człowiekiem. I teraz czekajcie, bo muszę zrobić weryfikację. Dobra, gdy wam się już gdy zrobiliście weryfikację, zjeżdżacie w dół, w dół, w dół i tu macie propozycję. Zaznaczacie to, że tak, to się ładuje, naciskacie na to i tutaj macie kanały. O kurde, bo ja zrobiłem kanał głosowy tam, to czekajcie. Dobra, i tutaj wybieracie ten kanał. Ja teraz wybrałem ogólny, bo mi się nie wyświetliła ta ankieta. A nie, jest tu ankieta, dobra. To bierzemy tą ankietę i tutaj macie tak. Dawaj do propozycji emotki i bierzecie to na włącz, dawaj, no wszystko tutaj włączacie. Tylko zezwoleń na komentarze wyłączacie i bierzecie tutaj zapisz. Zawsze mam taki podejrzany. Dobra, trochę czystsze. Ja pierdziała. Dobra. Wejdziemy na nasz serwer i tutaj już jest Start IT. Tu. I teraz idziemy sobie na czat tutaj i piszemy tutaj, to było chyba krzyk, nie. Na tym czacie ankieta piszemy na przykład H, Ł, O, P, A, K, 3, B, Z, I, L, 3, Y, A. Wiecie, chłopak przez CH. Mam jedną ręką pisałem, więc no.
O, i to jest teraz taka ankieta. I tutaj są takie, o, tu jest chłopak czy dziewczyna. Tutaj można sobie tak zaznaczać, tylko my nie możemy tego zaznaczyć, bo my jesteśmy administratorem. Ale tak to ankieta jest. I no, wszystko działa, git jest, więc nara i cześć.